Ponad stu przedsiębiorców, samorządowców i przedstawicieli sektora N G O uczestniczyło w konferencji EKO Wyzwania na dwa tysiące piętnasty rok w Wałbrzychu, organizowanej przez portal ekopraktyczni kropka p l.
Misją firmy Hornet cztery i w portalu Ekopraktyczni uczyniliśmy chińskie przysłowie. Jeżeli myślisz o dziesięciu latach naprzód, posadź ryż. Jeżeli myślisz o pięćdziesięciu latach naprzód, posadź drzewo. Ale jeżeli myślisz o stu latach do przodu, po prostu ucz i nauczaj. I dlatego edukacja ekologiczna jest naszym nadrzędnym celem.
O celach do osiągnięcia, problemach, sposobach na ich rozwiązanie, zadaniach do wykonania oraz możliwościach ich finansowania w dziedzinie ochrony środowiska uczestnicy konferencji EKO Wyzwania, wśród których byli posłowie, wicemarszałek województwa, burmistrzowie gmin oraz prezesi i pracownicy firm, dyskutowali wspólnie z licznymi ekspertami.
Szkolenie, które dzisiaj mamy, jest jak najbardziej potrzebne do tego, żeby wyzwolić inicjatywę oddolną po to, żeby parlament wdrożył to, co już było już, można powiedzieć, dwadzieścia lat temu przygotowane w ustawie o odpadach, a mianowicie odpowiedzialność przemysłu za stworzenie systemu, który będzie finansował zbiórkę i odzysk, recykling.
Zapotrzebowanie na edukację ekologiczną jest bardzo duże i to dotyczy całego pokolenia, od najmłodszych lat do najstarszego pokolenia. Jakby od najmłodszego, bo chcemy zmieniać jakość życia naszego kraju, więc musimy tym młodym ludziom jakby zaszczepiać tą właśnie edukację ekologiczną. Ja przyznam, że wolę sformułowanie edukacja dotycząca środowiska naturalnego i zrównoważonego rozwoju. Natomiast ci starsi, tak, te, te starsze pokolenie musi mieć świadomość tego, że jakby dzisiejsza Europa, świat wymaga pełnych zmian, które um, idą w kierunku właśnie jakby obrony przed degradacją środowiska naturalnego. I to jest bardzo ważne.
Z jednej strony co roku Ministerstwo Środowiska prowadzi badania, my to finansujemy, świadomości ekologicznej Polaków, widzimy, gdzie są niedostatki, próbujemy naszymi programami priorytetowymi, które dotyczą inwestycji, również tę lukę edukacyjną eliminować. Wprowadziliśmy w programach priorytetowych w dużej części projektów inwestycyjnych obowiązek prowadzenia równolegle z projektem inwestycyjnym działań edukacyjnych.
Dobra konferencja, ponieważ wiele osób, które tu przyjechało, oczekiwało tak naprawdę mm, jakiejś wiedzy takiej dotyczącej tego, co się w ogóle w ekologii dzieje. No pewne informacje dotyczące chociażby finansowania projektów z Środków unijnych. No bardzo ważna sprawa, tutaj pani prezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przedstawiła jakby perspektywy na nowy okres finansowania, co jest ważne i dla gmin, dla przedsiębiorców szczególnie, no a szczególnie też jakby w tych zmianach, które dotyczą gospodarki odpadami.
Dziś spotykamy się w gronie samorządowców, przedsiębiorców, ekspertów, naukowców i to jest bardzo ważne, bo będziemy mogli również wymieniać się poglądami na temat uchwalonego prawa w Sejmie Rzeczypospolitej.
Konferencja EKO Wyzwania na dwa tysiące piętnasty rok odbywała się pod patronatem honorowym pani prezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Doktor Małgorzata Skucha chętnie podejmowała dyskusję zarówno z panelistami, jak i uczestnikami konferencji i jasno precyzowała, jakie wyzwania ekologiczne stoją przed nami.
Finansowaliśmy bardzo duże wyzwania, zanim środki unijne się pojawiły, więc myślę, że po tym, jak duże środki unijne się skończą, również damy radę. Mam nadzieję, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wraz z wojewódzkimi funduszami ochrony środowiska i gospodarki wodnej, tworząc wspaniały system unikalny w skali świata, da radę, aby doświadczenia z finansowania środkami unijnymi, poprawa efektywności wydatkowania naszych środków, formy zwrotne, ale przyjazne dla wnioskodawców i beneficjentów zagwarantowały, że po roku dwa tysiące dwudziestym będziemy mieli w naszych krajowych zasobach i odpowiednie instytucje i odpowiednie zasoby do tego, aby kontynuować fantastyczne działania w zakresie ochrony środowiska.
I ekologia przestała być modą, to jest konieczność, jeśli mówimy o ekonomii i o społeczeństwie. Zmiany klimatu, coraz mniej pracy, kurczące się zasoby naturalne, to powoduje, że będziemy musieli wprowadzać innowacje, nie tylko ekoinnowacje, ale innowacje na bardzo wielu poziomach. Więc te wyzwania są bardzo duże. Przez najbliższe kilka lat jeszcze będziemy mieli dotacje Unii Europejskiej, ale one się kończą. Ja wiem, że na przykład w Ministerstwie Środowiska już się rozmawia, co my będziemy po tych pięciu latach, kiedy tych pieniędzy nie będzie, jak będziemy chronili środowisko, jak będziemy inwestowali w nowoczesne technologie, które temu środowisku mogą pomóc. Także cieszę się, że jesteśmy na tej konferencji, bo mówimy na niej o różnych aspektach środowiska, ekologii, ale to, co bardzo ważne, o ludziach, bo to oni tą ekologię tworzą.
Wśród licznych tematów konferencji poza środkami finansowymi na ekoinnowacje dużym zainteresowaniem cieszyła się dziedzina odnawialnych źródeł energii, którą referował Paweł Karpiński, wicedyrektor Wydziału Środowiska Dolnośląskiego Urzędu Marszałkowskiego.
Jesteśmy dość ułomni jako cywilizacja człowieka i potrafimy w bardzo ograniczony sposób na razie korzystać z tej gigantycznej energii, jaką daje nam słońce. Proszę Państwa, dwa główne nurty. Po pierwsze kolektory słoneczne, czyli to, co od przeszło dwudziestu lat już widać na dachach naszych domów, bo to jest chyba w Polsce najbardziej popularne odnawialne źródło energii montowane indywidualnie, i ogniwa fotowoltaiczne, czyli te rzeczy, które możemy zobaczyć w Polsce przede wszystkim na znakach drogowych, ponieważ one są samowystarczalne.
Czasami mieliśmy w latach osiemdziesiątych takie zegarki z kalkulatorem, one też miały takie małe baterie fotowoltaiczne.
Według ekspertów praktycznie w każdej dziedzinie ekologii mamy jeszcze wiele do zrobienia. A na kim warto się wzorować?
No na, na, na najbliższych naszych sąsiadach, którzy są członkami Unii Europejskiej dłużej niż my. Myślę tu o Niemcach, myślę o krajach skandynawskich. Każdy z nich ma inny model, ale wydaje mi się, że od naszych sąsiadów możemy się uczyć te dobre praktyki przenosić, ale nie będzie to takie łatwe, bo to jest kulturowo też bardzo trudne, bo my jesteśmy inni.
A mniej więcej znajdujemy się tak jak kraje rozwinięte Unii Europejskiej przed dwudziestu pięciu laty, gdzie wchodziła selektywna zbiórka, gdzie społeczeństwo było odpowiedzialne. Niestety brakuje jednego elementu, a mianowicie finansowania. Polski system oparty jest na współodpowiedzialności wszystkich obywateli, natomiast nie ma zasady zanieczyszczający płaci, czyli takiej, która by pozwoliła sfinansować przedsiębiorcy system zbierania, sortowania i recyklingu.
Inny problem, na który wskazywali zarówno przedsiębiorcy, jak i samorządowcy, to zbyt często zmieniające się w Polsce przepisy, nie zawsze na lepsze.
Lepiej byłoby, gdyby to prawo funkcjonowało przez jakiś okres dłuższy po to, żeby ustabilizować w ogóle sytuację. No a tak, taka strategia w tej chwili dotycząca legislacji prawnej w Polsce to jest, polega na tym, że jedynym stałym elementem są ciągłe zmiany. Dlatego no, bardzo trudno jest i po stronie technicznej, i organizacyjnej ustabilizować sytuację, a przygotować się w ogóle technicznie do tego, żeby osiągać te wymagania, które niesie, niosą za sobą przepisy tych zmian.
Gospodarka odpadami to temat niezwykle obszerny. W dodatku spędza sen z powiek niejednemu włodarzowi gminy. Dlatego już dziś zapraszamy na kolejną konferencję, którą portal ekopraktyczni kropka p l będzie organizował w marcu przyszłego roku.